Metropolia również w tej chwili zaczęła budować swoją tożsamość, powstała praktycznie już dwa lata temu, nawiązując współpracę z miastami, podejmując wspólne projekty, ale bez takiej wspólnej opowieści o historii, o tym, dlaczego w ogóle mówimy o tej metropolii, no pewnie byłoby nam znacznie trudniej. Tak więc to, co powoduje, że jesteśmy w tym miejscu i w tym czasie i w taki sposób tutaj żyjemy, jest dla nas, ma dla nas kapitalne znaczenie.
Z całego serca chciałbym zaprosić wszystkich Polaków do Mysłowic czternastego sierpnia na wielką inscenizację Powstań Śląskich, na wspaniały koncert, imprezy towarzyszące. Chcemy przypomnieć, że równe sto lat temu Ślązacy zryw rozpoczęli tutaj w Mysłowicach, że tutaj masakra górników i ich rodzin spowodowała, że wybuchło po wielu godzinach Powstanie Pierwsze Śląskie. Dlatego cieszę się, że możemy uroczyście to wyeksponować.
Nasza Śląska Bana będzie kursowała między Mysłowicami a Świętochłowicami. Zapraszam wszystkich mieszkańców metropolii, ale również tych, którzy na urlopy spędzają na Śląsku, żeby skorzystali z tej atrakcji.